Program Inwestycji Strategicznych Polski Ład zakłada bezzwrotne dofinansowanie inwestycji publicznych realizowanych przez jednostki samorządu terytorialnego. Do tej pory przeprowadzono 5 naborów do programu, z którego skorzystało 99% samorządów w Polsce. Wśród nich była także gmina Rzgów. Inwestycje zrealizowane w ramach Polskiego Ładu podsumowano podczas konferencji prasowej, w której udział wzięli sekretarz stanu w Ministerstwie Rolnictwa i Rozwoju Wsi Ryszard Bartosik oraz wójt Grzegorz Matuszak.
Dzisiejsze spotkanie pokazuje, że ten program Polski Ład sprawdza się w praktyce. Jesteśmy w gminie Rzgów, gdzie trafiło blisko 18 milionów złotych, środki, które wcześniej nie trafiały do takich gmin jak Rzgów i na zadania, które gmina chce realizować. To gmina decyduje, na co mają iść te pieniądze, to gmina składa wniosek. Te wielkie zadania przyczynią się do tego, że mieszkańcom gminy Rzgów będzie żyło się lepiej, a nasz zamysł, aby Polska rozwijała się równomiernie, jest realizowany w praktyce, tak jak to widać tutaj w gminie Rzgów.
W gminie Rzgów do tej pory udało się zainstalować fotowoltaikę, a także wybudować nowe drogi.
Na tą chwilę zostały zrealizowane jak gdyby pierwszy rzut Polskiego Ładu, czyli instalacje fotowoltaiczne na 5 budynkach naszych szkół o łącznej mocy ponad 177 kW oraz 10 odcinków dróg, to ponad 5-kilometrowy w sumie odcinek po 5 czy 6 miejscowościach na terenie gminy, co znacznie poprawiło jakość życia naszych mieszkańców z racji tego, że dzisiaj wszyscy wymagamy twardej, statecznej drogi. No i to się dla wielu zmieniło. Dzisiaj możemy jeździć po pięknych drogach, możemy korzystać z chodników. Niektóre drogi mają także oświetlenie, odwodnienie. To wszystko wpływa na to, że stan tych nawierzchni poprzez ich poprawienie doprowadza do tego, że mieszkańcy żyją i czują się lepiej.
A plany są bardzo ambitne. Gmina otrzymała już kolejne promesy z Polskiego Ładu na realizację wyczekiwanych inwestycji.
W tej chwili mamy zaprojektowanych czy zabukowanych, mamy wstępną promesę już na trzy duże inwestycje, to znaczy kanalizację i wodę do miejscowości Kowalewek, to 8,5 miliona złotych. Mamy zaprojektowane na doposażenie kuchni w szkole podstawowej na placu Stuczyńskich w Rzgowie. To inwestycja będzie nas kosztować 1 300 000. No i około 800 tysięcy remont ośrodka, termomodernizacja starego ośrodka zdrowia w Rzgowie.
Dotychczas łączna wartość dofinansowania dla samorządów w całej Polsce wyniosła ponad 63 miliardy złotych.